Jesienna wichura nad Kunowem. Teraz się uspokoiło, ale wieje co chwilę. Dosyć mocno wieje. I mamy pierwszą oznakę. Pierwsza oznaka jesieni w ogóle. Patrzcie, co leży u nas. Żółte liście leżą. Skąd te żółte liście spadają? Z tych dwóch wisienek właśnie, słuchajcie. Dzisiaj właśnie zaczęły się, słuchajcie, robić na tej wisience żółte liście, bo wczoraj to były wszystkie zielone, a dzisiaj już niektóre liście stały się żółte na tych wisienkach. I te żółte liście właśnie zaczęły spadać na nasz trawnik. Dzisiaj właśnie taka wichura, dzisiaj taka pogoda jesienna w Kunowie jest. Właśnie już tak mi się wydaje, słuchajcie, że już taka jesień się zrobiła u nas w Kunowie, bo już od wczoraj taka pogoda jest zepsuta, taka jesienna. I a od trzydziestego sierpnia zaczęły się pojawiać na orzechu żółte liście, na którym orzechu tak samo zaczęły spadać liście. Tam, tam gdzie się jedzie na Grabówkę tą drogą polną, to tam pełno żółtych liści leży. Nawet tam może będzie widać na kamerze, bo ja tam widzę, że już niektóre liście są żółte. Proszę bardzo. Tam na przykład. Tam. Żółte liście po prostu już. Brzuski jeszcze nie robią się żółte. Jeszcze zielone są, ale już widzicie. O, tam, tamten orzech jeszcze zielony jest. Tamten u sąsiadów naszych. Tamten orzech to jeszcze. Ale ten tutaj, co u nas na podwórku jest, to ten. Już wywala liście i żółte są te wiśnie już. No już są pierwsze oznaki jesieni, słuchajcie. To dopiero dzisiaj się tak stało, że pierwsze oznaki, akurat do pierwszego września. A to oznacza, że jesień już blisko. dwudziestego chyba, nie wiem, czwartego, dwudziestego drugiego, coś tak około tego jest początek astronomicznej jesieni. Tego dwudziestego drugiego lub dwudziestego czwartego września, coś tak około. Na razie się uspokoiło, jak na razie. Dobra, to zrobię cięcie i nagram tą wichurę, jak będzie wiało mocno. Teraz to już się trochę uspokoiło z tym wiatrem, już za bardzo mocno nie wieje. Ale cały czas spadają liście, pewnie stamtąd z tej orzecha też pewnie. No i tak, mamy taką pogodę jesienną. Cóż, właśnie widzicie, coś, coś jest tak.
Na razie no słabo wieje, bo już koniec, nie? Ale i tak w tytule <laughs> będzie, że wichura jesienna. Dlatego, że właśnie wcześniej wiało mocno. Jest taka pogoda jesienna. No ale teraz trochę. Trochę teraz zwiewa się, więc może teraz nagram. O, jak liście latają, patrz. Jak liście latają. Koniec. No taka już jesień się zrobiła, naprawdę. Dobra, kończę.